Siemanko, tu Kamilion, witam was serdecznie. Dzisiaj jestem z chłopakami na budowie i będziemy wstawiać szyby z drzwiami. Co nie, chłopaki?
Co nie tam?
Au. Dobra. Tak, małe zamieszanie z rana.
To stygnie sobie, będzie fajnie.
Zobaczcie. Widzicie to obleśne okno?
Zobacz, ile wyszło.
Zobaczcie, jak wygląda. Do tego są te drzwi. I drzwi tutaj za Grzesiem. Idzie wszystko do wymiany. To najpierw ścinamy ten stary silikon. Czekam, aż rozpi tą szybę. Tu mamy takie przyssawki.
I have to see the.
Heniu z drugiej strony podcina kit.
O tą ścianę.
Zobaczcie. Szyba
To pojedynczo, to leciutko.
poszła. Zobaczcie, najsilniejszy człowiek na budowie. Na siłowni. I zobaczcie, od razu przecinamy framugi. No i właśnie jeden z najlepszych momentów w pracy. My sobie stoimy, a tubylcy już od pół godziny rozkminiają, jak to zrobić. A my stoimy, się przyglądamy. Drodzy widzowie, zobaczcie, nie ma już framug, drzwi poszły. Okno tak samo. Drugie drzwi też są przygotowane. Zobaczcie, tylko takie coś zostało. Tutaj panowie, druga ekipa będzie nam obudowywać wszystko. Heniu, weźmiesz się za robotę.
Jutro.
Dobra. No dobrze, Adrian. Dobrze. Widzicie tutaj bardzo dobrze, Adrian. Trochę w lewo, trochę w prawo. Mamy za mało miejsca, więc musimy centymetr uciąć. Tutaj właśnie Adrian z moją nawigacją działa. Dobrze. Żartuję. A teraz zobaczcie, jak się szanuje starszych ludzi w Holandii. <laughs> Co nie? Ty coś wiesz o tym. Chłopaki będą tutaj montować teraz tą kozajnę, a my lecimy sobie na dach, zrobić mały transport, przynieść resztę, także lecimy z tym.
Goeie die heb ik niet.
Trochę demontażu, trochę montażu. Teraz sobie trochę poogarniamy. Framuga pierwsza wstawiona. Drzwi tak samo już na zawiasach. Jeszcze tylko okno i druga. Drugie drzwi. Powiem wam, że fajnie nam dzionek mija, ale niestety nie możemy się napracować dzisiaj, bo panowie, którzy przygotowują wszystko do tego, żeby kozajny wstawić, robią wszystko źle. Są różnice pół centymetra, za mało, jakby było za dużo, to jeszcze tam ciul, ale jest pół centymetra za mało, więc nawet tej kozajny się nie da wepchnąć. No i nie wiem, czy dzisiaj będziemy to folią zakrywać, pewnie będziemy kończyć, a może dzisiaj zostaniemy dłużej, będziemy kombinować. Na razie jedne drzwi są wsadzone, są dobrze zrobione, drugie drzwi nie chcą wejść, okno nie chce wejść. Także no, chłopaki z drugiej ekipy się nie spisali. Zobaczcie, jak się ładnie piankuje. Razem z Heniem przyszliśmy sobie tutaj na dach, trochę poogarniać, bo tam już jest ogólnie za dużo ludzi. Mieliśmy zrobić trochę więcej roboty niż zrobiliśmy, no ale że koledzy Holendrzy pół centymetra za mało wymierzyli, no i teraz muszą wszystko rozbierać, budować nam od nowa. I przez to my też nie możemy skończyć, a jest już dość późno. Także dzisiejszy dzień nie był za bardzo produktywny, za dużo nie zrobiliśmy, ale ten vlog właśnie też on mówi o tym, że czasami na budowie tak jest, że choćbyś chciał, miał chęci, chciałbyś zrobić, to się po prostu nie da przeskoczyć pewnych rzeczy. Dlatego my teraz z Heniem postanowiliśmy, że posprzątamy sobie tutaj na dachu. No i praktycznie dzisiaj będę kończył tego vloga. Może kiedyś jeszcze nagramy takiego vloga bardziej specyficznego, jak się montuje kozajny, jak się montuje okna. Dzisiaj to był taki bardziej luźny właśnie vlog. My też jesteśmy na tym projekcie pierwszy dzień. Tutaj musi się trochę wszystko zorganizować. No jak się zorganizujemy i będziemy z Heniem stawiać okna, to nagramy vloga, w którym pokażemy od początku, jak to się robi, żebyście mogli pójść, powiedzieć, powiedzmy, z takim trochę mentalnym doświadczeniem do pracy i powiedzieć, że już tego liznęliście, że to robiliście. Dzięki temu, że oglądniecie właśnie mojego vloga. Yo, także co, my tutaj ogarniamy, zobaczymy, co jeszcze będziemy robić, będziemy kończyć.